No witajcie, witajcie! No siemanko, siemanko. A dziś w odcinku to będą teorie o 14. sezonie Lego Ninjago, gdzie będzie się tam, gdzie będzie występować 14 sezon, w jakim miejscu, krainie Ninjago. A czy dalej teorie Lego Ninjago? Łapeczkę w górę, kuniki skrubycji. U was jest czerwony. Nie, musi być szary. Kiedy jest szary, możecie zobaczyć mój kanał i kolejne odcinki na moim kanale. Kanał weekendy, święta, poniedziałek, godzinie, o której godzinie chcecie. Ja zacząłem kolejny odcinek na moim kanale to jest teoria o 14 sezonie Lego Ninjago. I witam was, Luke i ja ruszamy z koksem. Okej? Widzowie, gdzie będzie występować 14 sezon? Pamiętacie ostatnim odcinku 13 sezonu, kiedy Ninja chciał wrócić do Ninjago, co się stało? Nie wiem. Zrobiłem 13 sezon? Ja mam złudzenia jak. Że ninja sobie wracali do domu, ale wielka burza, błyskawice zniszczył stery i rozbili się na jakiejś wyspie. Bo płynęły sobie ocean, jaki był sztorm. I wylądała na jakiejś wyspie. Już pokazali zestawy 14 sezonu. Tam będą szukać takich tarczy mocy. Jakiś. No, to są będzie to 14 sezon, będzie sezon o Lloydzie. A tam kraina będzie się nazywa ta wyspa. To jest, na zdjęciu to jest las taki, wyspa taka lasowa, że tutaj ninja będą szukać tych kryształów mocy, tarczy mocy. I w tym lasie będą rozdzieleni. Reszta ninja idzie do lasu, a reszta idzie pływać ocean. Może tak będzie w 14 sezonie.
Bo ze statku i będą naprawiać statek, wrócili do swojego Crashtownum. A jak macie... Tak. Tak będzie wyglądać 14 sezon Lego Ninjago. Bo tyle już będzie. Mówili jeszcze powrót jakiegoś postać z Lego Ninjago. Nie wiem, czy mówi prawdę. Zobaczymy. Siema i cześć.